No przede, przede wszystkim chcę podziękować zespołowi z Piotrkowa za dobre widowisko, za fair play. Chyba o tym meczu Bartek już dużo powiedział i mi przypomniał ten mecz, druga kolejka, tylko kiedy my grali w Piotrkowie. Bo tak samo pierwsza połowa skończyła się remisem, a w drugiej połowie nie wiem, co się stało, tak jak dzisiaj zauważył Bartek, tak jakby zespół nie wyszedł na drugą połowę, a później już późno. To samo wydarzyło się u nas w Piotrkowie. Oni odjechali, a jak już jest odjazd i zaczynamy gonić, no to ciężko, naprawdę ciężko zrobić i oni po prostu wybili nam już piłkę ręczną z głowy i zniechęcili nas i chyba każdy z chłopaków wtedy chciał, żeby jak najszybciej skończył się mecz. Dzisiaj gdzieś podobnego, tylko że nie w takim wymiarze to było i dzisiaj naprawdę dużo walki było i tak jak jeszcze raz powtórzę, wspomniał Bartek, nam dzisiaj pomogła bramka bardzo dobrze. U nich niestety nie, nie, nie pomogła, szczególnie w drugiej połowie, bo naprawdę dużo takich piłek wpadało, które nie mają prawa wpaść, ale to jest piłka ręczna i udało się, także było dobre widowisko, każdy zespół dał siebie wszystko dzisiaj i cieszymy się z tego, że trzy punkty zostają w domu.
Wieczór. Przede wszystkim gratulacje dla, dla gospodarzy, dla, dla całej ekipy, bo, bo no wygrali dzisiaj, wygrali dzisiaj mecz. Myślę, że, że my troszeczkę zostaliśmy w szatni w drugiej połowie i początek drugiej połowy to wszystko ustawił i nietrafione sytuacje stuprocentowe, chyba z dwa albo trzy błędy własne. Zrobiło się dwadzieścia jeden szesnaście i potem zaczęła się górka dla nas. Próbowaliśmy, szarpaliśmy, zmienialiśmy ustawienia, czy w obronie, czy w ataku, na siedem na sześć też na chwilę, ale no tak jak wiemy, chyba od początku roku mamy duże problemy kadrowe i tutaj ten zasób zawodników jest bardzo, bardzo mały, więc z jednej strony też mogę jakby chylić czoła przed moimi chłopakami, bo no walczyli i szarpali do końca i myślę, że gdyby nie ta pierwsza, pierwsze pięć minut, kto wie, jakby to się skończyło, no ale teraz możemy sobie tylko gdybać. No i chyba dziewiętnaście albo osiemnaście sytuacji nietrafionych. Nie wszystkie były stuprocentowe, ale bardzo dużo było stuprocentowych i to też ciężko się nam grało. My w drugiej połowie za to w bramce mieliśmy swoje problemy, były tylko trzy piłki, więc ta różnica się też stąd wzięła. Jeszcze raz gratulacje dla, dla, dla Witaliego i jego drużyny, bo, bo naprawdę walczyli, szarpali.
I tutaj te punkty im się należały. Nam zostało jeszcze jedenaście spotkań. Na pewno nie odpuścimy. Będziemy walczyć do końca. Już to raz tak, myślę, że to z tego jesteśmy też znani, że mamy charakter, nie odpuszczamy i tutaj mam nadzieję, że za tydzień czy za dwa troszeczkę nasza kadra się powiększy, ale to też nie w jakimś wielkim stopniu. Więc chyba za dużo mówię, więc jeszcze raz gratulacje i dziękuję bardzo.
Ja również chciałbym podziękować zawodnikom z Piotrkowa, bo pokazali walkę do końca, nie, nie poddawali się. Przed meczem powiedzieliśmy sobie, że mamy coś do udowodnienia, bo tak jak to było w drugiej kolejce, no nie poszedł nam ten mecz zupełnie, przegraliśmy dosyć wysoko. Tutaj już sobie w domu nie mogliśmy pozwolić na to. Tak myślę, że to się udało. Co do meczu, to chyba nie będę podsumowywał, bo tutaj już trenerzy podsumowali cały mecz. Chciałbym jeszcze podziękować tylko kibicom za wsparcie, bo oni zawsze przychodzą na nasze mecze, dopingują nas i to jest taki nasz siódmy zawodnik i to bardzo cieszy, że jest taka frekwencja na meczach.
Ósmej, poprawię się.
Ósmy, przepraszam. Dobra.
Tomek. Pierwsza połowa na pewno w naszym wykonaniu była, była niezła. Dużo piłek w obronie gdzieś, gdzieś tam wyłapaliśmy, bramkarz troszeczkę poodbijał i, i gdzieś ten mecz był na styku. Natomiast nie wiem kompletnie, co się stało po wyjściu z szatni, bo przegrywamy w sześć minut fragment pięć zero i, i tak naprawdę mecz się nam zamyka. Później próbowaliśmy gonić. Zmienialiśmy gdzieś tam ustawienie, próbowaliśmy grać w obronie pięć jeden, w ataku gdzieś siedem na sześć, ale, ale to były już tylko chyba kosmetyczne zmiany. Zabrakło nam troszeczkę w bramce w drugiej połowie, tak jak już tutaj trener wspomniał. No i tyle, i tyle. Cały mecz później w drugiej połowie goniliśmy. Ciężko było dogonić, bo, bo Chrobry grał gdzieś konsekwentnie. Praktycznie wszystko im wpadało. My niestety przestrzeliśmy dużo sytuacji, w tym, w tym stuprocentowych. No i niestety, niestety ten mecz się kończy dla nas tak, jak się skończył. Teraz każdy kolejny mecz już tak naprawdę jest dla nas jak finał, bo, bo w tabeli nie jest kolorowo, wszyscy o tym dobrze wiemy. Mam nadzieję, że jeszcze podleczymy się i, i w jeszcze większym, lepszym składzie wyjdziemy na, na Zabrze. I tyle z mojej strony. Gratulacje tutaj dla Chrobrego za, za zainkasowanie trzech punktów i dziękuję bardzo.